No i witam w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Gran Turismo, tak jak mówiłem. Sportówka już jest zakupiona, wszystkie części są, także teraz wam udowodnię, że bonusowa wersja jest dużo gorsza od wersji takiej używanej, nie? Dobra. To zaraz zobaczymy. O, by było kurna lepiej. Wow, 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 wow. Aż muszę zwolnić, kurwa. Gdzie on taką kurwa moc wypierdolił, kurwa? Skąd on to kurwa wypierdolił? Z dupy, kurwa? Skąd on to kurwa wziął? Jebany, jaki kurwa. No kurwa, ty wypierdalaj, ej, ty. Ładna prędkość, dobrze. Jest dobrze. Dobra, spokojnie, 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 spokojnie. Spokojnie. On mnie zaraz, już mnie wyrzuca, już mnie wyrzuca, już mnie wyrzuca. Już mnie wyrzuca z zakrętu. Już się wyratowałem na szczęście. Na szczęście. Dawaj, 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 aj, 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 źle, źle, źle. Ale dobrze, wyratował, wyratował. To już jest plus, dobra.
Dawaj, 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 jeszcze, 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 jeszcze tej mocy, jeszcze, jeszcze, Boże kochany. Kyrie eleison! Ach. Dziwka. Zwykła dziwka, kurwa. Kurwa, tutaj Supra jakoś, kurwa, zajebiście szybkie jest, kurwa, dochodzi do NSX, a kurwa, do przejdzie co czego, to kurwa nie atakuje, kurwa, i chuj. I kurwa blokuje tylko mi, kurwa. Kurwa, leszczuchu. No kurwa, streszczaj dupę, no ja pierdolę, no. Go, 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 kurwa, go, go, kurwa, go. Chuj, wyjebane, wypierdolone w to, kurwa. No kurwa, skręć deklu. Jaki deps, kurwa, ja pierdolę. Co za deps. Ludzie, ludzie, więcej mocy, kurde, NSX, co tam tak wolno zsiesz tą moc, kurde. Taki niby, taki zajebisty jesteś. I co ty chcesz sobą, kurwa, reprezentować, kurwa? No ja to masz najmniej koni, nie licząc mnie, najmniej koni ze wszystkich, nie licząc mnie. 380 ile tam było? 2, 4, nie wiem. Jakieś takie w chuj nierówne, kurwa, wartości masz. I kurwa tunel! I kurwa tunel jebany! Kurwa ty spierdolony, kurwa... Idioto, kurwa, w piździe, kurwa, jebany, kurwa ty. Frędzlu, kurwa, z zajebanym mułem, kurwa. Debilu. Już ty, kurwa, cwelu, kurwa, jebany. Kurwa, ale zaatakować nie mógł, nie? Wcześniej. Kurwa, taki cwaniaczek Suprasylika. I chuj, nie zrobił nic, kurwa. Jeszcze mi, kurwa, wypierdolił, kurwa. Kurwa, szczyl pierdolony. Wypierdalaj, kurwa, na beton, kurwa. Spierdalaj. Kurwa. Tak, kurde. On sobie nie mógł poradzić na... Ale chwilę, czekaj, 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 on ma... Nie, odwrotnie. No, tu, o. <laughs> Ciężko to widzę.
Gazu, gazu. Szybciej, kurwa, szybciej. Szybciej. Powolniaku. Aero, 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 aero. Dobra. Wykręcaj, wykręcaj, wykręcaj. Dobrze. Weź to kurwa wyratował, ja pierdolę. Ale się tam wpierdalać nie będę. Nie ma chuja. Nie, nie, nie. Ja się tak kurwa nie bawię. No kurwa, no ja pierdolę, no nie ma tak, no kurwa, jeszcze ustawiam kurwa mi Nie wiem, co tu kurwa jest grane, ej. Jaki kurwa... No kurwa. Przecież skręciłem kurwa. Tak jak trzeba. Chuja kurwa zrobił, w dupie kurwa. No. Kurwa i chuj. Nie ma. Śmignął kurwa jak Schumacher, kurwa. Wypierdolił te kurwa 180 w milach, kurwa i chuj. Ej, no kurwa skręć, debilu. No teraz to mnie może mnie wypierdalać, kurwa, ty. No, chuj, się, kurwa rozpierdolił kurwa skrzynię, ty. Dziwko jebana w dupę. Spierdolona, kurwa. Szmato jebana. Się tylko wpierdalać i wpierdalać potrafi tylko, kurwa, nic więcej, kurwa. Wpychać się i wpychać się, kurwa, na chamca. No dobra, brawo, brawo, kurwa. Tak to zawojujesz na pewno, kurwa. Teraz to coś, kurwa, pokazał. Tam ci spierdolili, kurwa. I chuj. Ten DB7 też tak, kurwa, dochodzi, dochodzi, dochodzi do tej, kurwa, prędkości, jakby chciał, kurwa, nie mógł, nie? Się za bardzo grupa rozciągnęła, kurwa. A wszystko przez to, bo kurwa jebany od tylca, kurwa, jakiś gej, kurwa, mnie popychał, kurwa, i mnie spychał, kurwa. Co za kurwa menda. I chuj, będę znowu trzeci. Przepraszam, nie. Czwarty, trzeci, no to kurwa ja pierdolę, no to już praktycznie szanse znowu nie zerowe. Co jest do chuja?
W dupę se wsać, kurwa, tą barierkę, kurwa. Trzeba, kurwa, jakąś ustawkę zrobić, kurwa. Wypierdolić to, kurwa, bez kitu. No a co z tego, no kurwa, no ja pierdolę, ludzie, kurwa, z czym do ludzi? Mhm. No kurwa, dosysaj, dosysaj, kurwa. Stary, wykorzystaj okazję, ja pierdolę, no kurwa, rób to. Co masz robić, kurwa? Skręć, skręć, kurwa, skręć, skręć. Odważniej, kurwa. Trochę. Dobra, tu będzie trochę lamersko, tu miał to 118, no. Dobra. Dobra. Powiedzmy, że no. Nie no. Beznadzieja. Znaczy, lepiej od bonusowej, no to nie ma to tamto, tak? To jest werdykt sprzęcony. Czemu mi nie schodzi do trójki? Co, ja mam się na manualną przenieść? Ja pierdolę, kurwa, ludzie.
Słabo. No ale cóż, można oczekiwać po aucie, które ma 226 koni. Nie wiem, czy to będzie dobrze, czy źle. No kurwa, wypierdalaj, kurwa, nie mnie blokujesz, ja pierdolę. No przecież kurwa nie się zmieściłem, no i zajebiście, no dzięki kurwa, dzięki kurwa. No i ten jeszcze mnie wypierdoli, ta dobrze, no masz kurwa szczęście, że zachowałem kurwa dystans. Trzyma to jebana kurwa. Bo to są kurwa nieprzewidywalne. Nie wiesz co kurwa zrobi kurwa teraz na przykład, albo kurwa nie wiem, za dwa zakręty dalej kurwa. Tego nie wiesz kurwa. No. Jedzie mnie jak dziecko kurwa. Robi mnie jak chce kurwa.
Dawaj, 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 kurwa. No i wypierdalaj, kurwa, widzisz, że ja się kurwa wpierdalam w zakręt, to ty się nie wpierdalaj, kurwa, też, ja pierdolę, co ty, kurwa, zasad nie znasz? Co za kurwa deps, ja pierdolę. Się wpierdala i wpierdala, kurwa. Nie skomentuję tego. No rusz się, kurwa. Kurwa. Pojebany? No to się wpierdalaj dalej. No. Elegancko. No i kurwa weź wypierdalaj, kurwa.
Tutaj nie mam sobie równych niestety. No ale co z tego, że tylko na tym torze, jak na innych, kurde, jest mega słaby, kurwa. Co z tego? Ach, kurwa. Korzyść, kurwa. Zawojował. Oj, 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 oj. Dobrze. No, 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 ale do piątki nie wchodź, kurwa, no ja pierdolę, no stary. Dobra. No i kupa. Kupa, kurwa, i chuj. No nie, no to jest po prostu auto, które, nie wiem, jest, kurwa, to jest, kurwa, barierkoodporne, kurwa, to jest antybarierkoodporne auto, kurwa. Tym, kurwa, nic nie możesz, kurwa, walnąć, pierdolnąć, bo to, kurwa, się odbija jak piłeczka, kurwa, ping-pongowa na stole, kurwa. Ping-pong, kurwa. Ping-pong, kurwa. Ping-pong. Ping-pong. Kurwa i chuj. No. Wypierdali ci, kurwa, wyjebie, kurwa, z laczka się skończy. Cyk, poszło, kurwa. Headshot, kurwa. Boom, headshot. Kurwa i chuj. Kurwa, może ty widzisz trochę jakąś różnicę, prawda? Mocy. No. No dobrze, no. Dobra, jest C.
No, powiedzmy, że <clears throat> ale czas do... No nie, lepiej się prowadzi. Lepiej się prowadzi na pewno od bonusowej wersji, na pewno lepiej. W sumie to by było na tyle co do tego odcinka. Jeżeli macie jakieś pomysły, to piszcie w komentarzach. Czekam. No, jeszcze trochę ulepszenia będzie, także trochę to potrwa. Nie wiem, jeżeli macie jakiś ciekawy pomysł na danym medalu wyznaczonym przez was samochodem, to śmiało napiszcie to w komentarzach. Ja to już jeden myk sprawdziłem, także... Już to by było na tyle. Stan gry zapisany. No i to było co do tego odcinka wszystko, bo chciałem tylko po prostu pokazać, że ten Trueno jest... Fakt, lepiej się prowadzi, lepiej się wysprzęgla, ale kurczę, co do takich jakby jakichś takich manewrów, jakichś takich właśnie fuksów, to absolutnie jest słabszy od bonusowej wersji, bo bonusowa wersja może nie jest tak na tyle szybka i zwrotna, ale po prostu jakoś jak się wpasujesz, to masz pewność, że Pomysł dany, który planowałeś, powiódł się w 70%, a nie w 50 czy w 40%, tak? Bo kurczę, okazuje się, że zabrakło milimetrów, żeby się wcelować w dany punkt, czy żeby po prostu być po prostu wyżej. No niestety. Także ja zapraszam do kolejnego odcinka z serii Zagrajmy w Gran Turismo 1.